Hej, tak, właśnie wróciłam na kanał, już od 3 lat nic nie nagrywałam, bo po prostu straciłam sens, już mnie jakoś tak nie ciągło do tego, jakoś po prostu się poddałam, ale po prostu weszłam na swój kanał i widziałam parę fajnych komentarzy, że zachęcaliście właśnie mnie, abym powróciła na kanał, więc powracam. I jakkolwiek coś się pojawi nowego z wojowników, to wiecie, że od razu to nagram, jeśli paczka przyjdzie do mnie. I uwaga, bo na końcu tego filmu będzie jakieś ogłoszenie, nie byle jakie, więc warto zostać do końca. A teraz, nie przedłużając, zaczynamy film.
Hejka, z tej strony Nakrapiany Liść i w dzisiejszym właśnie odcinku pokażę Wam książkę Burza Jeżynowej Gwiazdy. Tak właśnie dzisiaj do mnie przyszło, więc otwieramy i zaraz właśnie pokażę, jak to właśnie wygląda. Ok, więc mniej więcej udało mi się ją tutaj otworzyć. I o, tak oto się prezentuje książka. Bardzo, bardzo ładna, mi się bardzo podoba te kolory, takie właśnie bardzo ogniste. No i jeszcze tutaj mamy kartę z numerem 346. O, no podoba mi się. I jeszcze przypinkę. Też muszę ją tu odpakować. O, i tak się oto prezentuje ta przypinka. O, tutaj tak ładnie. Warriorcats. O, tak z tyłu. No. Więc ogólnie tutaj tak cały zestaw się prezentuje. Jest to właśnie super edycja. Oj, tutaj paragon. No, 75 zł prawie. No nawet dosyć. No i tak mniej więcej. Tutaj o. No i tutaj tył. No. No ma to właśnie, jest to dosyć obszerna książka, ponad tam 500 stron. I no cóż mogę więcej powiedzieć. Bardzo mi się podoba ta okładka. Tutaj właśnie jest Jeżynowa Gwiazda. I no.
I to by chyba było na tyle. I ogólnie no cieszę się, że mogłam powrócić na kanał i na pewno jak pojawi się coś nowego, to wstawię. No i oczywiście zachęcam Was do subskrypcji kanału, lajkowania, komentowania. Będzie mi bardzo miło. I mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!
I właśnie powracając do tego ogłoszenia, co mówiłam na początku filmu, wstawiłam ogłoszenie właśnie na OLX z właśnie książką Burza Jeżynowej Gwiazdy. Temu, któremu się nie udało kupić, to może właśnie ją zakupić poprzez link, który podam Wam w opisie. Więc komu się uda pierwszemu, ten może właśnie odkupić ode mnie książkę.